Złapałem zamachowców i zbrodniarzy przeciwko ludzkości. Jeden podłożył mi materiały wybuchowe, a drugi zrobił przedstawienie, demonstrując spalanie jednego kawałka trotylu. Czarny proch strzelniczy około kilograma i żółty trotyl około dwóch kilogramów, którego pojedynczy kawałek wyglądał jak filtr od papierosa. Pierwszy R F I D microchip wszczepiono mi, jak miałem około czterech lat i uczestniczyła w tym moja matka. To było w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Drugi R F I D wszczepiono mi, jak miałem dwadzieścia lat, na terenie jednostki wojskowej w Bolesławcu. To było na początku roku dwa tysiące czwartego. Leczenie kanałowe zęba zaczęło się w grudniu dwa tysiące trzeciego, a skończyło w styczniu dwa tysiące czwartego roku. Inwigilowali mnie przez całe życie i kontrolowali z użyciem wszczepionych bez wyrażania mojej zgody mikrochipów. W czasie mojego życia dali mi na oczy dowody inwigilacji i przestępstwa do wydania władzy publicznej w celu wszczęcia śledztwa i wyjawienie tajnej społeczności, która używa technologii zdalnego sczytywania treści myślowych. Dwa rodzaje materiałów wybuchowych, dwie prostytutki, dwa R F I D microchip, krewny prezydent z właściwością obalania reżimu komunistycznego i Urząd Bezpieczeństwa Narodowego. Te analogie to nie są przypadki. W roku dwa tysiące piątym zaatakowano mnie technologią V dwa K. Przesyłanie głosu do głowy osoby namierzonej za pomocą wszczepionego R F I D microchip. Po pierwsze spostrzegłem, jak dentystka w wojsku wkłada mi na pięcecie R F I D microchip do ust. Po drugie, w roku dwa tysiące dziewiątym doktor, wskazując poniżej oka, powiedział, że coś tam zostało odkryte. Po trzecie, klinika Palmal uniknęła wydania mi zdjęć z widocznym wszczepem R F I D microchip w dwa tysiące piętnastym. A po czwarte, pół roku później w innej klinice, Speyer Hospital, uzyskałem obraz wszczepionego R F I D, który wszczepiło mi Wojsko Polskie w dwa tysiące czwartym roku. W Wojsku Polskim Maciej Z. podłożył mi do plecaka we wspólnej szafce żołnierskiej około kilograma prochu strzelniczego. To było na przełomie luty-marzec w dwa tysiące czwartym roku. Miałem wtedy dwadzieścia lat. Maciej Z. udał, że znalazł proch strzelniczy na strzelnicy garnizonowej w Bolesławcu. Przyniósł go na koszary i wsadził go do mojego plecaka, po czym udał się na przepustkę wojskową. To było w czasie trwania poligonu wojskowego, który odbywa się zawsze w lutym lub w marcu. Unieszkodliwiłem proch strzelniczy poprzez wsypanie go na trawę, a następnie został on spalony. Nie wiem natomiast, co stało się z trotylem. Dnia dwudziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku złożyłem zawiadomienie do prokuratury w Zgorzelcu. Około roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego Daniel S. zrobił mi teatrzyk, w którym zademonstrował trotyl, materiał wybuchowy i spalanie się pojedynczego kawałka owego trotylu.
Trotyl, jak zostało mi oświadczone, pochodził z Wojska Polskiego, miałem wtedy trzynaście lat. Mikrochipy zostały wszczepione bez wyrażenia na to mojej zgody. Lecz proszę zauważyć, że wiem, gdzie są one powszczepiane i mogę je sobie sam we własnym zakresie usunąć. Lecz działam, wyjawiając tę prawdę, wnioskując do służb, żeby wszcząć śledztwo i rozwiązać ten problem. Marszałek Senatu, były prezydent, działacz aktywistyczny przeciwko reżimowi komunistycznemu jest moim krewnym. To bratanek mojego ojca. Zmienił nazwisko i opuścił dom rodzinny. Następnie zaczął działania aktywistyczne w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Inwigilacja za pośrednictwem reżimu wojskowego zaczęła się za czasów ustroju komunistycznego w Polsce. Wymuszono mojej matce współpracę z zagrożeniem, że zostanę powieszony, jak wyda się to do mojego już świętej pamięci ojca. Wszyscy zdradzali mojego ojca. Moja matka, jego kobieta, zdradzała go z jego braćmi i żołnierzami Wojska Polskiego. To była agentka, która w wymuszeniu przez komunistyczne wojsko współpracowała i osobiście musiałem ukrywać jej spotkania z żołnierzami przed obliczem swojego ojca. Przez komplikacje mój świętej pamięci ojciec został uderzony nożem przez swojego rodzonego brata i stracił nerkę. To samo, co mojemu świętej pamięci ojcu, przytrafiło się mi. Prostytutka agentka usiłowała wcielić się do mojej rodziny i usiłowano użyć mojego brata do grupowego morderstwa na mojej osobie. Brat agentki prostytutki nagabywał mojego brata, żeby uderzył mnie nożem i zamordowanie mojej osoby motywował tym, że zaszalałem świadkiem. To wydarzyło się w dwa tysiące szesnastym roku. Moje doniesienie do prezydenta pana Andrzeja Dudy o posiadaniu przez rezerwistę trotylu, który wyciekł z Wojska Polskiego, jest zignorowane. Ignorują holokaustowanie pięćdziesięciu siedmiu osób z petycji, która trafiła do prokuratora generalnego pana Zbigniewa Ziobry. Apeluję tu do Rzecznika Praw Obywatelskich o natychmiastową reakcję i wyjawienie technologii służącej do zdalnego sczytywania treści myślowych, ponieważ tej technologii używają zamachowcy i zbrodniarze przeciwko ludzkości. Można wyciągnąć wnioski, że pan Bogdan Borusewicz jako były prezydent Polski posiada dostęp do urządzeń służących do przeprowadzania zdalnego sczytywania treści myślowych i użył Agencji Bezpieczeństwa, żeby w długoterminowym przeprowadzaniu śledztwa na okoliczność posiadania materiałów wybuchowych sami wydali swoją obecność i zostali przyłapani na gorącym uczynku. Zamiana waluty pieniężnej na R F I D microchip może stworzyć zagrożenie, ponieważ za pośrednictwem chipa jest możliwe namierzanie pozycji geograficznej i zdalne sczytywanie treści myślowych osoby podłączonej do systemu. Przeprowadzanie tego potajemnie może być częścią planu prowadzącego nawet do depopulacji ludzkości. Jest to przedostatni mój film w związku z wyjawianiem przydarzonych wątków z życia pod kontrolą treści myślowych. Stalker, Warszawa, obecny Wrobiony i ostatni, jak będę miał okazję, pod tytułem Vlad.
Są to ważne wydarzenia ukazujące zagrożenie życia wynikające nie tylko z własnej ręki czy choroby, lecz w obecnych czasach chaosu i nieładu są dyskryminowane mniejszości narodowe i choćby muzykowanie może być powodem do pozbycia się osoby poszkodowanej o charakterze świadka. Proszę o dotarcie do ludzi, którzy nie korzystają z internetu, ponieważ w Polsce każdy może się czuć zagrożony przez skorumpowanych urzędników.